Holy shit.
Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na takim krótkim materiale pogadankowym, na krótkich informacjach. Generalnie nie chciałem tego tematu poruszać. Zazwyczaj takich tematów się nie porusza. Gdzieś tam poniekąd jestem zmuszony to zrobić przez tą drugą stronę konfliktu, która no, bawi się w to, co kiedyś my się bawiliśmy wspólnie. <clears throat> Słuchajcie, mm, zaszły pewne zmiany, ponieważ y, oficjalnie y, grupa, grupa, ekipa, może ekipa, ekipa RichPoor oficjalnie została y, zamknięta. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że praktycznie ty, który to teraz oglądasz, nie wiesz w ogóle, o co chodzi, bo tego nie śledziłeś, bo tego nie śledzisz, bo nie mamy takich i nie mieliśmy takich zasięgów, natomiast stworzyliśmy taką grupę RichPoor. W skrócie powiem, że w skład tej grupy RichPoor wchodził głównie Rufi Master, Boguś i ja. Było jakby oficjalnie pięć czy tam sześć edycji tej, tej zabawy RichPoor. Były z tego takie długie live streamy. Jak ktoś pamięta, to, to, to na pewno będzie pamiętał, to to oglądał. Natomiast wszystkie te live streamy z ekipy RichPoor zostały mm, ukryte na niepubliczne. One nie będą publiczne, nie będą do wglądu. Ekipa rozpadła się. Oficjalnie rozpadła się ekipa. Czyli też tego grupa została zamknięta. Grupa RichPoor została również zawieszona na Facebooku, aczkolwiek to nie jest żadna strata, bo na Facebooku nie było aktywności żadnej od kilkunastu lat. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, dlaczego tak się stało. Powiem tylko tyle, że jedna, jedna osoba z nas po prostu odeszła, zrezygnowała z ekipy na rzecz zabawy z inną ekipą. Ma do tego oczywiście prawo. Widocznie tak musiało być. Natomiast no wszystko byłoby fajnie, pięknie, gdyby tak by się to skończyło na zasadzie odejścia tej osoby i sayonara adios. Natomiast niestety ja wyłożyłem kawę na ladę.
odnośnie całej tej sytuacji na Discordzie. Discord przeszedł również pewnego rodzaju zmiany, mianowicie no, poszły czystki. Czystki, gdyż no, były brzydkie zachowania typu podpierdalanie, wysyłanie jakichś screenów, wprowadzanie zamętu, sianie, sianie agresji w tą drugą stronę, która odeszła od naszej, naszej tam wtedy oficjalnej ekipy. Więc, więc Discord został wyczyszczony, na Discordzie zostały tylko te osoby, które chciały zostać. I od razu też powiem, to nie jest tak, że te osoby, które zostały, to wzięły jakąś stronę konfliktu, bo również o tym pisałem, że nie chodzi o to, aby ktoś obierał którąś ze stron konfliktu, tylko żeby pomyślał głową, czysty umysł i sam po prostu zdecydował i wyciągnął z tego, co się stało, co jest tak naprawdę prawdą, co może być prawdą, a co jest po prostu niezłym, beznadziejnym shitem. Także Discord został, aczkolwiek jestem, są tam tylko osoby te, które chc- chciały zostać. Przez to też trwa konflikt między mną a drugą stroną, aczkolwiek ja nie jestem prowodyrem w tym konfliktu, gdyż ja oficjalnie nie podburzam. Druga strona niestety nie odpuszcza poprzez live streamy, dużo smaczków tam różnych opowiada, podburza. No ja tego nie, nie robiłem, nie robię, to jest właściwie pierwszy taki materiał i ostatni, który wypuszczam. Nowe osoby, które dobijają na Discorda, są bardzo skrupulatnie sprawdzane. Na ogół też wiele osób, które w ostatnim czasie dochodziły, były zwykłymi trollami. No, szkoda, że tak wyszło, no ale te osoby nowe dostają rykoszetem, niestety. To tak bywa. Druga strona konfliktu nie chce podejmować żadnego dialektu. Nie chcą to osoby, osoby, osoba właściwie twierdząca osobę dorosłą, która jedno mówi, robi drugie. Nie chce podejmować żadnych rozmów wyjaśniających. Ja oczywiście czekałem, nie powiem, ale nie doszło do, do rozmowy, więc w krótkim podsumowaniu, nie przedstawiając wam screenów z Facebooka, bo to są prywatne oczywiście rozmowy, napisałem tej osobie, pożegnałem tą osobę i na tym u mnie się kończy jakakolwiek e, rozmowa. No i właściwie, właściwie chyba, chyba tyle z tego, z tego przemówienia. Oficjalnie grupa RichPoor przestała istnieć, nie ma już grupy RichPoor, nie ma znajomości z pewną osobą. Tak sobie zadecydowała, tak sobie zrobiła. Taki, takiego dokonała generalnie wyboru w tym wszystkim. Co jest smutne? No smutny jest sam fakt taki, że no powiem wam szczerze, przejechałem się na tym, iż myślałem, że jak kogoś się zna prywatnie i z kimś się wypiło trochę tej wódki i z kimś się troszeczkę poimprezowało, co widzieliście na mm, tych live streamach Richpurowych, które trwały po osiem dziesięć godzin, to jakaś znajomość istnieje, a nawet w przypadku e, konfliktowego konfliktu idzie dojść do jakiegokolwiek ludzkiego, normalnego konsensusu, porozumienia i, i, i rozmowy przede wszystkim. Natomiast no, jak widać, przejechałem się, gdyż ta osoba druga mm, totalna odklejka. Niestety. Yy, tyle. Tyle, moi drodzy. Oficjalnie grupa RichPoor yy, przestaje istnieć. Nie ma już grupy RichPoor. Yy, zakończona jest współpraca yy, z kanałem Boguś Gra. Już tej współpracy nie ma, nie będzie. Nasze drogi się rozeszły i tyle w temacie. Także dzięki za wysłuchanie. Pamiętajcie, moi drodzy, żeby nie obierać żadnej strony konfliktu. Nie o to w tym chodzi, tylko żeby po prostu popatrzeć na to zimną głową, na to wszystko, co się przykładowo dzieje. Już nawet nie mówię o sytuacji naszego rozpadu, naszej, naszej ekipy, ale w ogóle jeżeli kiedykolwiek bierzecie, macie zamiar brać udział w jakimkolwiek konflikcie, to najpierw zastanówcie się dobrze, czy jest warto obierać ten, tą jakąś stronę, czy może lepiej po prostu e, olać to i, i tyle w temacie. Ja jeszcze tylko może, bo mi się przypomniało, e, tutaj się skieruję bezpośrednio do e, kanału Boguś Gra, mianowicie chciałem ci tylko powiedzieć, żebyś nie szedł tą drogą, którą idziesz, czyli drogą konfliktową. Już dosłownie to samo robiliśmy z hashtagiem siedem siedem. Chyba zapomniałeś już, jak robiliśmy z hashtagiem siedem siedem. Robisz teraz kompletnie to samo. Prowokujesz w materiałach, po czym dostajesz jakąś tam odpowiedź, po czym potem będziesz płakał na kolejnych streamach. Nie wiem, po co to robisz. Nie wiem, dlaczego stosujesz akurat tą taktykę. Sam tak robiłeś kiedyś. Zwykła hipokryzja. Jeżeli się już wszystko rozpadło, zakończyliśmy naszą znajomość. Ja poszedłem wcześniej w swoją drogę już przed tobą. Ty po mnie stwierdziłeś, że idziesz swoją drogę. To idź tą swoją drogę. Stwórz nową ekipę. Baw się dalej na Discordzie. Mimo że miałeś odinstalować Discorda i nie uczestniczyć w Discordach. Rób to, baw się w porządku, ale nie podburzaj. Jest to kompletnie niepotrzebne, to tylko nakręca dalej ten konflikt i tą spiralę nienawiści. A po co to robić? Po co, po co w ogóle to robić? Z czego, z czego to wszystko wynika i co ty z tego będziesz miał? Także tyle chciałem się do ciebie zwrócić. No, powodzenia oczywiście życzę w tej drodze nowej YouTube'owej. Na razie trzymajcie się wszyscy, hej, papa.